No to zaczynamy, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy odcinek specjalny, stąd jakieś efekty specjalne tutaj lecą nam e, z nieba, z góry i w ogóle. Będzie w dzisiejszym odcinku troszeczkę o przyszłości, o tym, co było, co będzie, e, a jest to nasz roczny odcinek. Już rok nagrywam, rok jestem z Wami. Nie wiem, co będzie dalej, nie wiem tego, wiem teraz, co jest teraz. I jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to zapraszam na mojego Instagrama oraz na fanpage'a. A w tym momencie zapraszam na odcinek. Sama nie wierzę, że tyle to już trwa, że tyle czasu nagrywam, że tak szybko to minęło, że tyle pomysłów było i tyle pomysłów jeszcze jest i wciąż, i wciąż, i wciąż tyle się dzieje w koło. Bo takie jest nasze życie, że wciąż i wciąż coś się dzieje, że jesteśmy, że byliśmy, że coś mamy jeszcze przed sobą, że mamy jakieś plany, jakieś e, konstruktywne, jakieś nadzieje, jakieś myśli. No a ile jesteśmy w tym tu i teraz obsadzeni i powinniśmy się na tym skoncentrować, co jest tu i teraz, abyśmy mogli funkcjonować, abyśmy mogli myśleć też również o przyszłości, która jest bardzo ważna, ale na tą chwilę skupiamy się na tym, co jest tu i teraz. Tu i teraz możemy oddychać. Nie będziemy oddychać tym, co będzie. Nie przeżyliśmy jeszcze tego. Nie wiadomo, co będzie, jak będzie, kiedy będzie. Możemy mieć nadzieję, możemy mieć plany, możemy dążyć do pewnego zrealizowania tych planów i fajnie jest do tego dążyć, mieć nadzieję, że coś w dany sposób na przykład wykonamy, ale cóż, mamy też przeszłość. Mamy przeszłość, mamy jakieś doświadczenia, na które nie mamy wpływu. To już było. Były już jakieś rzeczy, jakieś zdarzenia, które nas dotykały, które być może bardziej lub mniej zapadły w naszej pamięci. Były mniej lub bardziej miłe, takie, co byśmy chcieli wyprzeć, takie, o których chcemy pamiętać, których się, jednych się szczycimy, jednymi się szczycimy, innych się wstydzimy i chcielibyśmy je wyprzeć. Pamiętaj jednak, że to jesteś ty, że to jest twoja przeszłość. Była. Jej nie zmienisz.
Ona cię ukształtowała. Dzięki niej jesteś, jaka jesteś. Jeżeli jesteś z siebie, z siebie w tym momencie dumna, zadowolona z tego, kim jesteś, gdzie jesteś, z kim, to wiesz, że jakaś droga była. Coś ciebie ukształtowało. Czasami nie chcemy pamiętać o tym, co było. Czasami chcemy, żeby inni również zapomnieli o tym, co było, ale czasami niestety ciężko jest. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście teraz szczęśliwe. Jeśli nie jesteście, to wyobraźcie sobie to. Wtedy jest zdecydowanie łatwiej. Łatwiej jest w momencie, kiedy wyobrażamy sobie to szczęście. Kiedy jest dobrze, a nagle ktoś lub coś podkopuje pod wami dołki, zderzacie się z pewnego rodzaju murem, który nie chce dalej was przepuścić. W tym momencie, kiedy macie jakieś plany, jakieś marzenia, czujecie dużo energii, że możecie zrealizować, że już, już, już jesteście blisko tego jakiegoś tam sukcesu, otwarcia się, bo czujecie napływ pozytywnej energii i zderzacie się nagle z tym murem. Bach. I co wtedy? Wtedy nagle energia wasza się rozsypuje, rozdrabnia się na małe cząsteczki. I te cząsteczki, zanim z powrotem do was przylecą, minie czas. Minie czas. A rekonwalescencja jest długa, długim procesem. I bardzo często osoby na niej się poddają. Ale warto jest dać sobie ten czas, aż w końcu przypłynie do Was z powrotem ta energia, niczym do magnesu. Ale muszą te cząsteczki jakoś powrócić. I znowu. I tym razem będzie zdwojona siła przebicia, bo już znacie ten mur, już wiecie, że może Was on dotknąć, może Was spotkać. I możecie wtedy z tą zdwojoną siłą przebrnąć, znaleźć jakiś czuły punkt w tym murze, jakąś dziurę, jakąś bardziej delikatną jego część i przez niego się przebić. Po to jest właśnie nam doświadczenie. Po to budujemy tą swoją ścieżkę doświadczeń. A czasami bywa tak, że za nami cień jest bardziej widoczny niż to, co w tej chwili się dzieje. Wtedy, kiedy coś się dzieje w tym danym momencie teraz, być może nie dostrzegamy tego aż tak wyraźnie, jak dostrzeżemy to z perspektywy czasu.
On powoduje, że czasami bardziej są rzeczy widoczne. Inne są mniej widoczne, które mniej nas dotykały. Ale pamiętaj, że to, co było, już tego nie zmienisz. Więc jeżeli coś cię boli, nadal cię boli, zacznij tym oddychać, współpracować z tym. Nie odpychaj, nie zamykaj się na to. To była twoja przeszłość, nie chcesz o niej pamiętać, przepracuj to. Nie zasłaniaj, bo pamiętaj, że zasłona może w pewnym momencie spaść i wszystko się wydobędzie w najmniej odpowiedniejszym momencie. I może spowodować wiele strat, wiele bólu. Pamiętaj, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Ale kiedy już trzeba leczyć, to lepiej jest wyleczyć do końca. Nie uśmierzać tylko bólu, ale znaleźć przyczynę tego bólu. I iść do przodu. I iść do przodu. Oddychać pełną piersią w tym, czym jesteśmy. Znaleźć to, w czym jesteśmy dobrzy. To, co lubimy. Czasami bywa tak, że coś było w przeszłości, co dawało nam niesamowicie wielką energię. Coś, kiedy zapominaliśmy o problemach i byliśmy w tym tu i teraz. Jedni zdobywają szczyty, inni w jakichś innych dziedzinach e, się spełniają. Czy pływają, czy uprawiają sporty, czy malują, czy fotografują, czy czytają i wtedy zapominają o całym zgiełku codzienności. Wtedy są właśnie obsadzeni w tym tu i teraz. I dzięki temu mają siłę, mają energię, aby iść właśnie dalej. Bo chciałabym, żebyś wiedziała, że możesz iść dalej. I ta energia jest w tobie. Jest i ona się cały czas kumuluje. Spróbuj ją wydobyć i wyrzeźbić z niej coś fajnego. Zapraszam Ciebie na kolejny odcinek, który będzie już za tydzień, albo i nie, kto to wie, zobaczymy, czas pokaże. A tymczasem zapraszam na Instagrama i na fanpage'a, będziesz wtedy na bieżąco, czy na pewno się ukaże ten kolejny odcinek. Do zobaczenia.